Dojedziemy i tam do czasu dostarczymy i paczkę jeszcze przed przyjęciem. To chodź, bo spóźnimy się w końcu, a już nie będzie za dobrze, no i potem... I nagle paczka już tutaj. Co tu się stało? O nie, lepiej to zobaczmy. Proszę, proszę, nie! Aaa! Zawsze co się może stało? Uuu, tak. O, i przepraszam za osiągnięcie niechcący oko. Co? Co? Jaki on? O, o, o kim mówisz? O, na pewno nie o tobie, pan. Dzyń, dzyń. Czy moje oczy się nie mylą? Nie, przecież to ty, przecież... Do zobaczenia. Piekle. Co? W porządku, już się tobą jadę do ciebie. Jedzie. Ale wychodzę już samemu. Czekaj, co? Proszę, czekaj, czekaj. Czekaj. Ła! Mm. O nie, Tomek, co to miało znaczyć? Przecież walczysz ze mną, a mnie mnie zjadasz. Nie tylko ciebie zjadł. No właśnie, bo wszyscy tu siedzimy. Siedzicie tu od teraz? Nie, już od pięciuset lat. Największy ogień świata. Nareszcie tu jest. Jestem strażak sam. Kiedyś gasiłem pożary. Miło cię poznać, sam. Czy mógłbyś zrobić coś dla nas i wskazać drogę do wyjścia? Myśl, kolego, myśl. Przecież wyjście jest już nam widoczne. Niestety musicie znaleźć inną drogę. Inną drogę. Inną drogę. Miło sam. Inną drogę, drogę. Musicie znaleźć inną. O, musicie znaleźć inną drogę. Mm, mm. Ot tak, oni tu trafili, mój drogi, kochany panie. <laughs> No w końcu, a teraz pora was zniszczyć. Mm. Nie pozwalam ci. Mm. Haha, i tak ci się nie uda. Mm. Och, jestem taki wściekły, że zaraz... Mm? Mm? No i co? Chyba nie jest już tak łatwo, ponieważ zmieniłaś się w poprzedniego siebie. Tak, teraz w końcu będziesz tylko sobą. A no tak, i już. A nie będziesz już nigdy takim diabłem.
A ja już nie będę nazywał cię panem. Tak, i to twój ostateczny koniec. Mm, no, tak, i nie możecie być, znaczy być już takim diabłem. Chwila, Jess, jakim cudem ty gadasz? Bo dzisiaj musiałem zjeść coś, przez co pozwoliło mi gadać na dwadzieścia cztery godziny. Ale wiecie co? Ja i tak zniszczę, a zaczynając od ciebie, kocie. Uhahaha. Nie, co? Nie, proszę. Nie. Mm. E. Nie. Co? Nie, nie. Tak, tak, ha. Nie wierzę, że w końcu mi się to udało. Ha, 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 ha. O kurczę, Tomek. Mm. A. Nie. Co? Mm? Mm. Panie Boże. O nie. Chyba macie z tym rację.